Dzień dobry, szanowni państwo. Dziś będzie o współczesnym świecie i o nas, współczesnych ludziach. Ale nie, spokojnie, nie będzie akademicko, nie będzie z przypisami i cytatami z naukowych publikacji. Ja nie jestem socjologiem ani filozofem z katedry. Jestem artystą, obserwatorem, kimś, kto szuka w chaosie codzienności czegoś prawdziwego, czegoś, co nie rozpada się w rękach zaraz po wypowiedzeniu. I może dlatego tak bardzo ciągnie mnie do tematu rozmowy. Nie tej poprawnej, nie tej automatycznej, ale rozmowy prawdziwej, takiej, która coś otwiera, nie zamyka. Mm, wiecie, żyję w tym samym świecie co wy. Rano budzik, dzieci do przedszkola, praca, obowiązki, czasem jakaś impreza, spotkanie, rozmowa z sąsiadem, kolegą, znajomą z dzieciństwa, którą spotkałem gdzieś na przykład w kolejce do lekarza. I niby wszystko się zgadza, człowiek jest w relacji, człowiek mówi, człowiek słyszy, a jednak mam często wrażenie, że nie uczestniczę w tym naprawdę, że to wszystko przypomina trochę teatr. Każdy z nas wkłada kostium, w cudzysłowie miłego rozmówcy, rozbawionego uczestnika wydarzenia, uśmiechniętego znajomego i wymieniamy się zdaniami, jakbyśmy czytali z kartki. Szczególnie trudny dla mnie jest tak zwany small talk, ta niekończąca się rozmowa o niczym, o pogodzie, o korkach, o promocjach na truskawki. Oczywiście rozumiem, że czasami trzeba, żeby podtrzymać kontakt, żeby nie było niezręcznej ciszy, ale kiedy small talk zaczyna zajmować dziewięćdziesiąt procent naszych rozmów, to zaczynam mieć wątpliwości, czy my w ogóle jeszcze słyszymy siebie nawzajem. Czy mówimy, żeby coś przekazać, czy po prostu, żeby coś mówić. Czy mieliście kiedyś tak, że jesteście wśród ludzi, nawet znajomych, i nagle przychodzi takie uczucie, nie chcę tu być. Nie dlatego, że kogoś nie lubię, po prostu czuję się tu niepotrzebny, niewidoczny, jakby wszystko toczyło się obok mnie. Ja mam tak bardzo często. Czasami przychodzi mi e, wtedy do głowy pewien filozoficzny obraz. Trzy sita Sokratesa. Jeśli chcesz coś powiedzieć, przepuść to przez trzy pytania. Czy to jest prawdziwe? Czy to jest dobre? Czy to jest pożyteczne?
To bardzo proste, a jednocześnie strasznie trudne, bo jeśli zaczniemy się zastanawiać, ile naszych codziennych rozmów przeszłoby przez te sita, to może się okazać, że większość naszych słów nie przetrwałaby próby. Opowiadasz znajomym o tym, co przeczytałeś w internecie, o tym, że wędliny w markecie mają tyle konserwantów, że można by z nich zbudować atomowy bunkier, ale czy to na pewno prawda? A jeśli nawet, czy to jest komuś potrzebne? E, czy po prostu chcesz zabłysnąć, wyrzucić z siebie informacje, bo głowa już nie mieści tej cyfrowej pułapki? A jeśli nawet, to czy jest to komuś potrzebne? Czy po prostu chcesz zabłysnąć? Wyrzucić z siebie informacje, bo głowa już nie mieści tej cyfrowej papki. A może piszesz na Facebooku post o nowym samochodzie. Niby tylko się chwalisz, ale zapytaj siebie, czy to jest dobre? Czy może prowokuje zazdrość, frustrację, porównania? A, przypomina mi się pewna scena z przeszłości, kiedy pracowałem jeszcze jako fizjoterapeuta. A, często wykonywałem masaże pacjentom. To był moment bliskości, nie fizycznej, ale duchowej. Ludzie się rozluźniali i zaczynali mówić, niby nic wielkiego, co zjedli, kto ich odwiedził, jak długo czekali w kolejce do specjalisty, ale wśród tych wszystkich zdań czasami pojawiało się coś innego. Ktoś zaczyna mówić o swoim synu, albo o marzeniu z młodości, którego nie zrealizował, albo, i to były najpiękniejsze momenty, o strachu, o tym, czego się boi, co go trzyma w nocy, czego nie powiedział najbliższym. I wtedy słyszałem w głosie coś, czego nie da się podrobić. Autentyczność. Słowa wychodziły nie z głowy, nie z języka, ale z duszy. Tego się nie da pomylić. Tam był prawdziwy człowiek. Zauważyliście, że dzisiaj świat mówi za dużo? Z każdej strony napierają na nas słowa. Reklamy, podcasty, TikToki, powiadomienia, memiczne komentarze, informacje, wiadomości, posty, opinie, <laughs> fragmenty cudzych myśli i cudzych żyć. A może prawdziwa rozmowa zaczyna się tam, gdzie kończy się nadmiar? W średniowieczu istniała możliwość, że jeden człowiek mógł przeczytać wszystkie książki świata, bo było ich tak mało. Dziś w ciągu jednej minuty na świecie powstaje więcej treści, niż byłbyś w stanie przyswoić przez całe życie. I w tym natłoku łatwo zapomnieć, że cisza też jest formą komunikacji. Dlaczego tak trudno nam dziś milczeć razem? Dlaczego cisza przy kimś traktowana jest jak coś niezręcznego? A przecież cisza może być najgłębszą formą zaufania.
Nie chcę demonizować rozmów o niczym. Wiem, że nie każdy jest gotów się otworzyć, że nie zawsze jest to, jest na to miejsce i czas, ale jeśli chcesz naprawdę kogoś poznać, naprawdę się z kimś połączyć, to spróbuj posłuchać go nie po to, by odpowiedzieć, ale po to, żeby usłyszeć. Prawdziwa rozmowa nie musi być mądra, nie musi być filozoficzna, wystarczy, że będzie szczera, że będzie płynąć z głębi, że nie będzie zlepkiem gotowych fraz, ale twoim głosem. Nawet jeśli drży. A jeszcze lepiej, jeśli czasem umilkniesz i pozwolisz mówić drugiemu człowiekowi. Na koniec chcę wam życzyć więcej takich rozmów, które nie są tylko wymianą informacji, ale wymianą dusz. Rozmów, w których nie chodzi o to, kto ma rację, ale kto naprawdę jest obecny. I rozmów, w których można na chwilę przestać grać. A skoro dziś rozmawialiśmy o słowach, to chciałbym was teraz zaprosić do utworu, który mówi właśnie o nich, o słowach, które płyną pod wiatr, o tych, które się nie przebiły, które zostały niedosłyszane, ale były prawdziwe. Zatrzymajcie się na chwilę i wsłuchajcie nie tylko w muzykę, ale w siebie i w drugiego człowieka. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Słowa moje płyną pod wiatr. Nie umiem rozmawiać z rozumem. Dla mnie w sadzie kwitnie kwiat, który mi rzucą na trumnę. Słowa moje ogniem pochodni palą sztuczny uśmiech błazna, gdy dziecko ofiarą zbrodni w ulicach płynącego miasta. Słowa moje jak skoszoną trawę ludzkie dłonie podniosą z ziemi, byśmy wygrali człowieczą sprawę i ludźmi się stali przyzwoitymi. Słowa moje płyną Pod wiatr. Nie umiem rozmawiać z rozumem. Dla mnie w sadzie kwitnie kwiat, który mi rzucą na trumnę. Słowa moje jak piasek w bucie, żołnierski przecinają krok, krwią, nadzieją i uczuciem malują każdy życia rok. Słowa moje jak skoszoną trawę, ludzkie dłonie podniosą z ziemi, byśmy wygrali człowieczą sprawę i ludźmi się stali przyzwoitymi. Słowa moje jak warkocze dziewicy pięknej i świętej, co róże sprzedaje za dwa grosze, w bluzce brudnej i wymiętej, w bluzce brudnej i wymiętej. Słowa moje płyną pod wiatr, nie umiem rozmawiać z rozumem. Dla mnie w sadzie kwitnie kwiat, który mi rzucą na trumnę. Słowa moje ogniem pochodni palą sztuczny uśmiech błazna, gdy dziecko ofiarą zbrodni w ulicach płynącego miasta.